Hej moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Porównanie talii kart. I dzisiaj będziemy porównywać Ridera Waite'a do Ridera Waite'a. Jeżeli ten filmik będzie troszeczkę chaotyczny, to ja Was bardzo serdecznie przepraszam, ponieważ dzisiaj chciałabym Wam właśnie pokazać różne talie stricte bazujące na Riderze, jeden do jednego, ale no właśnie i zobaczymy. Ja już przechodzę, że tak powiem, na, dwa, na drugi ekran, tak, i zobaczymy, co my tutaj mamy. Mam tych kart naprawdę sporo, jeżeli chodzi o e, samego Ridera i właśnie będę Wam chciała pokazywać, <laughs> tak, jak już Wam tutaj pokazuję następne, Um, jakie tutaj są różnice, jak to wygląda, um, bo może, no właśnie, któreś z tych, że tak powiem, któraś z tych talii najbardziej z Wami zarezonuje um, i może zdecydujecie się na zakup którejś z nich. Ja już tutaj sobie odkładam powoli, no mówię tutaj gdzieś dzisiaj, a ja widzę, że kamera mi mm, tak trochę dziwnie łapie. E, mam nadzieję, że się gdzieś w tym wszystkim połapiemy. Standardowo Rider Waite, Lo Scarabeo, czyli klasyczna, standardowa talia. Um, I oczywiście do niej będę porównywała zwykłe, najzwyklejsze pudełeczko. Karty jakie są, każdy widzi. E, jak no kamera, dawaj, dawaj, dawaj. No i tutaj mamy um, dokładnie z tego samego, tak? To jest dokładnie to samo w gruncie rzeczy, tylko e, wersja no okrągła, tak? Tutaj mamy oczywiście e, mały, mm, małą książeczkę e, z takim o sznureczkiem, tak, żeby nam się łatwiej e, wyjmowało te karty. No okrągłe są, tak, nimi się wróży troszeczkę, troszeczkę inaczej, ale to jest, tak jak mówię, no tutaj, przepraszam, no to jest dosłownie jeden do jednego, tylko no tak jak widzicie, tutaj nie mamy nazw, ale jeżeli chodzi o symbolikę jako symbolikę, no to no, no tutaj szału nie ma, no troszeczkę inny rewers, ale okrągłe karty. Są osoby, które znam i którym dobrze się właśnie z takowych wróży, mi niekoniecznie. Niemniej, no każdy według siebie. Dobra, e, Radiant, od razu lecimy. Tutaj też oczywiście jest książeczka, e, mamy dużo lepsze pudełeczko, tak, które dłużej nam wytrzyma, ale zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzimy, rewers jest um, troszeczkę inny, jakby bez ramki, no i e, Radiant jest minimalnie większy, tak? Nie wiem, czy tutaj będzie widać, on jest minimalnie większy. Oj, nie od tej strony tutaj, to od tej strony Wam będę tak pokazywała. No, tak jak mówię, to jest praktycznie jeden do jednego. Ja odnoszę wrażenie, że tutaj e, mamy troszeczkę większe nasycenie, no i nie mamy tej ramki. I tak jak mówiłam, troszeczkę większe są te karty, tutaj trochę widać, um, ale tak jak powiedziałam, no praktycznie jeden do jednego, no okej, no mamy trochę zmienioną czcionkę, ale tyle to można wybaczyć. No i tutaj jeszcze Wam porównam.
Tak, no mamy tutaj w Radiancie mamy dużo większą gramaturę. E, także szczerze mówiąc, fajne karty, polecam. Jeżeli miałabym być szczera, to e, polecam dla osób, które nie lubią ramek. Wiem, że są osoby, które wycinają te ramki. E, <laughs> no, co kraj, to obyczaj. Dobra, ja tutaj postaram się przynajmniej to robić w jako takim porządku. E, zobaczmy na Vintage Tarot, tak? Tutaj też mamy mm, trochę mocniejsze to pudełeczko. Nie będę robiła porównania, że tak powiem, stricte symboliki, no bo tu nie mamy co porównywać. Aj, przepraszam Was dzisiaj za tą kamerę, ja nie wiem, co ona dzisiaj tak szaleje. No i jak mamy, no i tutaj już widzimy, że Vintage jest delikatnie mniejszy. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, może z tej strony będzie lepiej. No jest trochę mniejsze o ramkę, trochę. Mm, dobra, no i tutaj mamy takie wyblakłe, jak widzicie, taki, no inaczej to wygląda, jest inna kolorystyka, taka bardziej jałowa bym nawet powiedziała. Nie wiem, co, co teraz akurat trafię, tak, jak, jakie karty, no ale tak jak mówię, możemy zobaczyć, że to nie jest, no to nie jest ten kolor, tak, to nie jest ta kolorystyka, nie taka sama. Jeżeli ktoś lubi bardziej stonowane odcienie, no to wtedy Vintage Tarot jak najbardziej będzie dla takiej osoby. I jeszcze zobaczmy, jak gramaturowo, jak trzymam w rękach, to jest mniej więcej to samo. Tak, tutaj jest mniej więcej to samo. Mówię, Vintage Tarot minimalnie mniejszy. Dobra. Teraz talia, która też mi się tutaj wstrążala. To jest Holographic Tarot, którą lubię, nie ukrywam, i to jest jedna z niewielu talii, którą mam z AliExpress. A dlaczego? Ponieważ w Polsce i w ogóle w oryginale jej nie znalazłam, mimo tego, że szukałam. No to jest talia dużo mniejsza, no AliExpress, tak? Ale powiem Wam, co mnie zdziwiło, fajny papier, fajna, zresztą zobaczcie, zaraz to zobaczymy, zobaczcie nawet gramaturowo, jest nawet większa, jest nawet większa, tak? Więc szczerze, nie jest źle, jeżeli ktoś lubi takie błyskotki. No rewers tutaj widzimy, że jest inny. A czym ona mnie właśnie zachwyciła? Przepraszam. Holografik. Jest, mówię, jest... Yy, a, gdzieś mi uciekła. Czekajcie, bo gdzieś mi tutaj mi uciekło. No, przepraszam Was. Mówiłam, że będzie trochę chaotycznie dzisiaj. Mówiłam, mamy praktycznie jeden do jednego. Tak? Nie, nawet, nawet ja bym powiedziała, że niekoniecznie jest jakaś zmiana, no troszeczkę inne kolory tutaj są, tak? No ale to jest holografik, więc no i to się tak mieni, tak uhuhu, więc jak ktoś lubi błyskotki, to też myślę, że talia może być dla niego. Pudełeczko Takie troszkę średnie, troszkę średnie. Wiecie, to ja się zastanawiam, dlaczego ja tutaj wzięłam Inversion Tarot, skoro on jest z Marsylskiego. Mówiłam, dzisiaj będzie chaotycznie, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Dobra, i wezmę teraz jeszcze jedną talię, która jest też fajna i błyszcząca, jeżeli ktoś lubi błyskotki. Black and Gold Edition. No tutaj mamy, wiecie, to już jest, dla mnie to jest po prostu edycja kolekcjonerska, to u mnie stoi dosłownie po to, żeby było kolekcjonersko. No ale zobaczcie, no, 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 pewnie kamera wam się gdzieś tam odbija, nie? A, odbija się, dobra. <laughs> Um, no tutaj sznureczek, mamy książkę, tak. O, no i tutaj. Nie, serio, dzisiaj, dzisiejszy filmik sponsoruje chaos, że tak powiem. No i tutaj mm, rewers. Niby, jak się przyjrzymy, to jest niby to samo, tak? Tylko że w takich mniejszych kwadracikach. Um, to mam akurat pustą. No, no i patrzcie, no i nie, nie, nie poukładałam tego, bo się nie spodziewałam, że ta, na taki pomysł dzisiaj akurat wpadnę. O i patrzcie, i nawet, a jest, mamy głupca. Mamy głupca. I zobaczcie, jak to też się mieni. To jest autentycznie w złocie. Znaczy w takim, wiecie, odbiciu złota, ale znowu mamy jeden do jednego. No i tutaj z tyłu też mamy dosłownie, to jest, no czuć pod palcami, że to jest tak jakby, no nie chcę powiedzieć, że grawer, tak, ale że jest troszeczkę inna ta struktura i mi osobiście byłoby po prostu szkoda używać tych kart po to, żeby z nich wróżyć, bo one są po prostu tak piękne. No mówię, u mnie stoją kolekcjonersko i tak jak mówię, no znowu mamy jeden do jednego, ale złote a skromne, moi drodzy, złote a skromne, tak? No i tutaj, no jak to dalej wygląda, o, czyli te strony to poukładałam, no, tak, tak, tak to mniej więcej się mieni. Ciekawa jestem, czy po dłuższym użytkowaniu gdzieś um, będzie szansa, że to się po prostu pościera. Niemniej, tak jak powiedziałam już parokrotnie, nie używam tych kart po to, żeby gdzieś, wiecie, z nich wróżyć, tylko ładnie stoją sobie na półce. No i teraz mamy Universal White um, U S Games. Tak. Standardowo. Czekajcie, bo nawet nie wiem, czy ja to poukładałam, szczerze powiedziawszy. Tak, poukładane jest jako tako. E, wielkościowo, no Universal jest troszeczkę większy. Jest troszeczkę większy, ale ja bym powiedziała, że to są dosłownie, nie wiem, pięć milimetrów, tak? Na szerokości. No, rewers widać, że jest inny, tutaj już inny zamysł był. Zobaczmy, jak to wygląda gramaturowo. Mniej więcej to samo, chociaż Universal troszeczkę mniejszy jest ten z U S Games. Jest minimalnie mniejszy. No i tak jak mówiłam, jeżeli chodzi, jest tutaj większe nasycenie kolorów, ale no nawet, nawet czcionka zachowana, szczerze mówiąc. Także po prostu ich wydanie Trochę bardziej śliski papier jest, taki... Nie wiem, szczerze jakbym miała wybierać między tymi dwoma taliami, to mimo wszystko Lo Scarabeo. Mimo wszystko. No, takie. Także tutaj mamy nasycenie kolorów, tak jak mieliśmy Vintage Tarot i tam nie było nasycenia, tak tutaj jest. Dobra, znajdźmy wisielca. Tu jest dużo większe, dużo, dużo mocniej i jakby no ktoś to pokolorował. Ktoś to dodatkowo pokolorował, tego raczej nie będzie widać na filmiku, a ja nie chcę wariować dzisiaj z tą kamerą, bo nie wiem, o co jej chodzi. No jest troszeczkę unowocześnione, jakby pociągnięte mocniej linie, żeby było je lepiej widać. Także tutaj mamy, mhm, mówiłam, spadło pudełko. No i ostatnia talia, którą ja mam, jeżeli chodzi o klasycznego Ridera, no to są proste i skuteczne karty Ridera. One są w ogóle niepoukładane, więc ja Wam tylko o tak pokażę, mniej więcej jak to wygląda. No i mamy głupca od razu, jak fajnie. No ale tak, porównanie wielkości. No tutaj mamy zupełnie coś innego, bo na wysokości jest mniejsze, ale na szerokości jest troszeczkę większe. Rewers zupełnie inny i nie wiem dlaczego, no nie lubię na takich rewersach pracować. Nie wiem jak wy, ale ja na czymś takim nie lubię pracować. No i znaczeniowo, symbolika jest przekopiowane jeden do jednego, ale to jest tarot prosty i skuteczny, więc mamy dziecko, radość, pasja, optymizm e, tutaj, a tutaj mamy e, od tej strony odwrócone, czyli lekkomyślność, głupota, naiwność, czyli e, karty, które są moim zdaniem całkiem fajne dla osób, które się uczą, niekoniecznie po to, żeby z nich wróżyć stricte, ale do takiej nauki, do takiej, wiecie, um, ewentualnie medytacji, to wydaje mi się, że czemu nie. Także e, tak wyglądają, moi drodzy, a porównanie różnych kart tej samej talii tak właściwie. Dajcie mi znać, czy znacie może jeszcze jakieś inne talie klasycznego Ridera, a których ja dzisiaj nie pokazałam, lub dajcie znać, czy z którymś pracowaliście, jak Wam się pracowało e, i czy macie może jakąś swoją ulubioną. Ja Wam na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnych filmików. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!